Ustawię gdzieś obok właśnie to i zobaczymy, co się wydarzy.
Masia. 2 złote. Jaka jest twoja opinia na temat harcerzy? Ludzie za bardzo nas szkalują, bo jemy szyszki, ale oni po prostu nie wiedzą, jak szyszki są dobre.
Wiesz co, nie próbowałem nigdy szyszki, więc się tutaj nie wypowiem.
Japoński symbol początkującego kierowcy, japoński symbol początkującego kierowcy, pierwszy donate.
Ale tak to ładnie napisałeś, że aż mam ochotę iść i wpierdolić szyszkę. Ale pewnie nie z drzewa taką, nie? Czy teraz mnie trolujesz? Bo mam serio ochotę wpierdolić szyszkę, nie? Szyszek się nie je, nie widzowie? Kurwa, wygooglujesz. Czy szyszki można... są jadalne? O kurwa, ktoś to serio wyszukiwał. Młode, zielone, jeszcze małe szyszki są miękkie i bardzo aromatyczne. Można je jeść na surowo, choć mają trochę kwaskowaty, cierpki smak. O. Można je dusić. Można herbatę robić. O. Czyli mogę wpierdolić szyszkę.
Masia.
Ała.
2 złote. Szyszki się je prosto z drzewa, najlepiej dalej zielonkawe i obrabia w karmelu 10 dziesiątych.
Okej, no właśnie było napisane, że zielonkawe. Kurde, mam ochotę zjeść szyszkę, naprawdę, widzowie. Narobiliście mi smaka na szyszkę. Nigdy nie podejrzewałem, że mogę szyszkę zjeść.